Cześć, z tej strony Pakukla. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj omówimy sobie sokoła wędrownego. Wygląd. Sokół wędrowny jest sporych rozmiarów jak na sokoła. Ma czarny grzbiet, a lot spodu jest biały. Jego dziób, oczy i łapy są żółte. Sokół wędrowny posiada charakterystyczny wąs. Występowanie. Sokół wędrowny występuje w prawie całej Eurazji, Ameryce Północnej, w całej Australii, w dużej części Afryki, Ameryki Południowej oraz na Grenlandii. Pożywienie. Sokół poluje głównie na inne ptaki wielkości mniej więcej gołębia. Już jego pojawienie się w okolicy budzi panikę wśród większości ptactwa. W jego jadłospisie jest ponad dwieście gatunków ptaków. Są to między innymi gołębie, mewy, kaczki, wrony, skowronki, drozdy, kosy czy szpaki. Po wypatrzeniu zdobyczy sokół rozpoczyna lot nurkowy. Jest wtedy w stanie osiągnąć prędkość do trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę, co czyni go najszybciej poruszającym się zwierzęciem na ziemi. Sokół zabija silnym uderzeniem w tył głowy, jednak kiedy uderzenie nie wystarczy, może też skręcić kark. Okres lęgowy. Marzec i kwiecień. Sokoły gnieżdżą się na skałach. Samica składa trzy cztery jaja. Wysiaduje je przez około trzydzieści dwa dni. Młode opuszczają gniazdo w piątym lub szóstym roku życia. Dojrzałość płciowa w wieku trzech lat. Polska. W Polsce sokół jest już rzadkością. Powodem tego jest kłusownictwo, a także wybieranie jaj z gniazda na rzecz sokolników. Gniazduje na terenie całego kraju. Został objęty ochroną gatunkową ścisłą w Polsce. Tabelka informacyjna. Rodzina sokołowate. Rozmiar samicy długość do pięćdziesięciu centymetrów, waga do jeden przecinek trzy kilograma, rozpiętość skrzydeł do stu piętnastu centymetrów. Rozmiar samca długość do czterdziestu centymetrów, waga zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilograma, rozpiętość skrzydeł do dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów. Długość życia około osiemnastu lat. Dojrzałość płciowa w trzecim roku życia. Okres lęgowy marzec i kwiecień, ilość młodych trzy cztery, pożywienie inne ptaki niedrapieżne. I to tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę i link do odgłosów sokoła wędrownego jest podany w opisie.